Masz wiadomość. Kartę przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, trójka kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Kochankowie. Wynik, odpowiedź, rada. Dziewiątka kielichów. Sedno, trójka kielichów. To jest przyjemna zabawa, rozrywka, miłe spędzenie czasu, żarty, przyjemność. To jest również poznanie fascynującej osoby. Człowiek może zauroczyć się tą osobą albo zauroczył się tą osobą. Trójka kielichów pokazuje nadejście silnych, ale pozytywnych emocji. To są dobre perspektywy na przyszłość. Nasza współpraca da nam perspektywy. To są również takie udane transakcje finansowe. Człowiek znajdzie dobre wyjście z trudnej sytuacji. Może zdecydować się na kompromis, ale ten kompromis będzie dobry dla nas. Co wychodzi naprzeciw? Kochankowie. Karta kochanków pokazuje zazdrość, zdradę. To może być zły wpływ osób trzecich, zła ocena osoby i również brak decyzji oraz taki silny związek seksualny. Wynik, odpowiedź, rada, dziewiątka kielichów. Człowiek powinien skupić się na przyjemnościach, na chwilach szczęścia. Dziewiątka kielichów pokazuje na przyszłość satysfakcję, satysfakcję emocjonalną, zawodową. To jest również zamknięcie ważnego okresu w życiu człowieka. I za tym idzie spełnienie, ustabilizowany tryb życia, bezpieczeństwo finansowe. Człowiek zdobywa pomyślne relacje z innymi ludźmi. Możemy być zaproszeni na przyjęcie, albo my zorganizujemy przyjęcie. Gotowanie potraw da nam dużą satysfakcję. Bierz co chcesz. To jest również zaspokojenie swoich potrzeb, bez poświęcenia się dla innych i wchodzenie w rolę ofiary. Proszę tego nie robić. Żadnego rozpamiętywania z obolałą miną, że ktoś zawiódł nasze oczekiwania, czy okazały się one nie takie, jakie byśmy chcieli. I również nie rozpamiętuj swoich błędów. Ciesz się życiem.
I tego Ci życzę. Życzę Ci wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie.